W końcu roku mieliśmy ogółem 1078 uczniów. Egzaminy końcowe z praktycznej nauki zawodów w szkołach przyzakładowych odbywały się w macierzystych zakładach, natomiast nasi uczniowie wykonywali prace egzaminacyjne w warsztatach szkolnych. W tym roku opuściło naszą szkołę 51 ślusarzy, 49 tokarzy i 23 frezerów. W dniu 18 marca odwiedziła naszą szkołę naczelnik Związku Harcerstwa Polskiego obywatelka Zofia Zakrzewska w towarzystwie przedstawicieli Komendy Chorągwi Katowickiej i wizytatora kuratorium. Goście zwiedzili szkołę i warsztaty oraz zapoznali się z działalnością naszej drużyny harcerskiej, która dzięki staraniom opiekuna obywatela Jana Kreczki należała do przodujących na terenie naszego miasta. W końcu maja dyrektor szkoły urządził wycieczkę krajoznawczą do Pszczyny, Goczałkowic i Wisły. Wycieczka odbyła się autokarem dla młodzieży, która wyróżniła się w pracy społecznej, a przede wszystkim dla harcerzy, bo oni najwięcej pracowali. Wzorem lat ubiegłych i w tym roku w czasie wakacji, dzięki staraniom dyrektora Noconia wyruszyły dwa młodzieżowe obozy wędrowne, każdy po 20 uczniów. Młodzież była zadowolona, bo pogoda dopisała i wędrówka była dużą atrakcją. W końcu sierpnia zorganizowano przez Orbis wspaniałą pięciodniową wycieczkę na Mazury dla personelu szkoły. Koszty wycieczki pokryto z akcji socjalnej, a uczestnicy płacili tylko za posiłki. Należy zaznaczyć, że była to wycieczka bardzo przyjemna i uczestnicy jej wielce zadowoleni. Oto kilka zdjęć z tej wycieczki.